Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Pozdrawiam tutaj od razu Kanzasik i Meister, którzy się przywitali z przeciwnego teamu. Szkoda, że nie gramy razem, a u nas ziomek z teamu napisał, że będzie pisał info, że nie używa mikrofonu, bo jego dziewczyna śpi, <laughs> więc ciekawy począteczek.
Welcome, Nate.
Widzę, że moi wjeżdżają od mida, więc ja pójdę solo z tej strony, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Tu City. Ale tu jest jakiś stack. Ale ich tu ciasno jest. Zabili go stąd? Zabili. I think last is temple? Yep. No i tam się chował. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem MERVO dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu.
Бля, full, full, ебать, я бомбу проебал, sorry.
O, mid push.
Okay, full mid.
Nasz ziomek, we lost the bomb, guys. Nasz ziomek poszedł pierwszy z paką w drugiej rundzie mida i straciliśmy. No dobra, ale ich tu jest gęsto.
Yeah, it's a big problem. They have AK, bro.
A, ten, co nasz zginął, to kałacha im oddał. Pięknie. You solo pushed with AK? On mid? Really?
Yes, yes.
What a smart move. I flash orange.
What
Fantastycznie, to jest ulubiona moja rzecz na matchmakingu i widzę, że to nie ma znaczenia, jakie człowiek elo osiągnie. Tu ktoś ma 20 tysięcy, tu 15, ja 18, tu przeciwnik 19. Druga runda, kupuję kałacha, lecę solo na mida z bombą, oddaję bombę i nie wiem, kto to u mnie zrobił. Na szczęście jeszcze nie wiem, bo już bym się nieźle zdenerwował na niego. A żeby było śmieszniej, tutaj jeszcze komentarz od Mervo oglądającego demko po całym tym meczu. Bohater tego zagrania kupił w drugiej rundzie kałacha i samą kamizelkę bez hełmu, gdzie według systemu Premier Valve nie jest to początkujący gracz, bo ma tutaj chyba prawie 18 czy 19 tysięcy elo, więc no nie jest to jakiś silver nowy w CS-ie, który nie wie, o co chodzi. I wiadomo, że w drugiej rundzie antyterroryści mogą zraszować z pistoletami, mogą kupić jakieś PM-y i jeden losowy headshot nas wykończy, co stało się właśnie w tej rundzie. Antyterroryści podnieśli kałacha, no i mieli już tutaj naprawdę mocną przewagę. Meister za chwilę z tego kałacha zdobędzie kolejnego fraga, więc no naprawdę jest to taki podstawowy, bardzo łatwy do uniknięcia błąd i czegoś takiego się nie robi. No można kupić kałacha w drugiej rundzie, ale jak też nas stać na hełm, jak mamy jakiś pomysł na to zagranie, jak współpracujemy z teamem, spróbujemy coś wyciągnąć na odległość, prawda? No ale nie w ten sposób, oddając bombę, oddając kałacha i zobaczcie, co działo się dalej. Who did this?
Green, bro.
Nice help.
Nice help, bro. You pushed solo with
Okay.
Bo you bought AK and yeah, it's pushed, it's not silver, man.
bomb.
O, i proszę, strzela teraz do nas. O, fantastyczny matchmaking, moi drodzy.
Get the fuck out of this game.
Trzecia runda.
Piece of shit, Russia.
Trzecia runda. To jest meczyk.
No i tyle, to ja mogę jednego heada sprzątnąć. Ciekawe, czy ten Rusek jeszcze będzie chciał u nas grać, czy się podda po tej sytuacji. Ziomek spytał, czy co oni się tam zabijają. Ja napisałem, że już po meczu raczej. A, tam jest trzech Polaków w teamie. No to... I u nas stoi na respie. Ziomek obraził się. O, pisze, gdzie jest bomba. Nie no, słuchajcie. Matchmaking to jest coś fantastycznego.
Hope your mother is dead in the grave, bro. Trust me. I hope your mother is dead in the grave.
No, słyszycie? Słyszycie, co tam się dzieje na czacie?
Going right next to her.
I didn't say anything. Why you shoot me?
He is retarded, bro.
Because he's a shit player. Hope his mother's dead.
Nawet się teraz nie odezwałem na mikrofonie.
He's rushing us.
Dobra, idziemy plantować. Rusek zaczął coś strzelać? Zaczął. To ja plantuję na samym środku.
All retards and play. Yeah, good job. Suck my dick, you too, bro.
Ciii. Niech się uspokoją tam troszeczkę. Cii, cii, cii. No stąd mi nie przychodzi. He's defusing. Let's go, let's go, guys. Relax. Relax, everybody, please relax. Trzeba uspokoić sytuację, nie? Ja jestem pierwszy do rage'owania, jak jest powód, ale jakby dobra, postrzelali do siebie, pozabijali i próbujmy dalej. Zapraszam, zapraszam, proszę tu mi spuszować. Is it eco?
No.
No moi weszli jak w masło. Widzieliście to? Widzieliście to? Przecież ja tu pół minuty stałem. I wyłączyłem scope'a w momencie, w którym mi wyszedł. Na B jest. Nice. Ej, to było fajne. Ile ja tu? No z 20 sekund stałem co najmniej. I tak idealnie jak włączyłem tego scope'a, to mi mignął na końcówce ekranu, że akurat wychylił. Ej, no jak przestaliśmy się denerwować na siebie, to się zaczęła gra, gdzie on jest. I nade.
Killed him.
Nice.
Don't donut.
Don't. Bez, bez. Behind the box, man. I wait for you.
I can't hit anything. Och. Ale uratowałem troszeczkę sytuacji rundy, uspokoiłem chłopaków i przestali się jakoś zabijać nawzajem, przestali trollować, przestali się denerwować, więc psychologicznie akurat tutaj wyszło nie najgorzej. Po to tą AWP kupiłem w sumie, bo chciałem, żebyście print streama trochę pooglądali, dopóki jest wypożyczony, nie? Widzę, że chyba wchodzimy agresywnie po prostu. No. Dobrze, dostał ode mnie Polaka, musiał uciec. O, o, o. O. Temple, temple. Nice, dead. Ojej, jak się bałem, że on tego nie trafi.
One
I think donut last. Bo wydaje mi się, że on tu rzucił granat stąd. But I'm not sure. Tak, był to.
donut, donut.
Come on, I shoot. Donut, man, donut, donut, donut.
Podobną sytuację jak ja w poprzedniej rundzie. Więc zobaczymy, jak on sobie poradzi z tym kluczykiem. No niestety sobie nie poradził. Wybrał wyjście naokoło i co tak mu to chyba wyszedł w tym momencie, nie? Nieprawdopodobnie jak zielony biegł. No cały czas jakieś bunny hopy, nie wiadomo co. Jesteśmy tak opóźnieni przez to, przez tego skakania tutaj. Nice. Zawsze w cave'ie ktoś próbuje grać. Can you flash? Purple?
I smoked.
You didn't go with me for such a long time?
I smoked, man.
Ja już biegam po BS-ie na całego, on jeszcze nie wyszedł stamtąd. Oh. No time, man. Na co on czeka? Przepraszam bardzo. Czemu on tak idzie powoli?
B, A, Bombay, Bombay.
One or two guys? No i elegancko. Obroniony besik. Przed plantem również.
Mid, mid coming one.
I'm very low. I play safe. Dobra, wiemy, że bomba jest przed B. I chyba jest tam dwóch ziomków, chociaż nie jestem pewien. Jeden na pewno. Ja mam 18 HP. Zostało 20 sekund. Flash.
Last B, green. I wait for you. Jestem zbyt obity, żebym wychylał.
Bomb.
Yeah, I wait, green. His side. In default.
Okay, pick, pick, pick.
Chill.
Good job.
Chcieli, żebym pikował. Nie słucham się. Nie słucham się, czekam do końca w bezpiecznym spocie. Nie chciałem mu dać uciec do cave'a, więc jakby tego patrzyłem tutaj tylko ten malutki fragment. Nie wiem, co ten zielony wyprawia. Najpierw zaczął od zabijania nas. W co drugiej rundzie jest zawsze spóźniony na respie o te parę sekund albo więcej. Co chwilę awczy. Nieprawdopodobne, co tu się wyrabia.
M B.
Green, can you play, please?
One is B.
Oczywiście zielony co robi? Awczy na midzie. Znaczy na respie, co ja powiedziałem, jakie na midzie.
No, no heaven. Okay, green, you are autistic.
O, i zabili siebie nawzajem. Pięknie. Przy 8-9.
Two more mid.
Don't kill each other, please. Ja rozumiem na maksa toksyczność, żeby się powyzywać, I have bomb. Ale czy trzeba się zabijać nawzajem? Yeah, I know, but killing him doesn't help. Wziął bombę. Last bomb. Maybe cave, maybe mid.
Heaven.
On tu gdzieś musi być. Cave. Planting. Cave or side. Very good.
Dead. Good job.
Widzicie, zabijamy siebie nawzajem i jeszcze wygrywamy tę rundę. Co się dzieje w tej grze? Don't troll, please guys, please, please. Green, please. Zielony tam chciał znowu strzelać do swojego. Poprosiłem go, żeby nie robił tego. Coś tam na A się dzieje.
Yes, A, A, A.
Ale jeszcze bomby nie ma. Więc jeszcze się dużo może wydarzyć. Tu mid! Ach! Red box, red room, close. Szkoda, że tego drugiego nie dobiłem. Jakbym full auto, tak nie spodziewałem się, że mi dwóch na raz tutaj będzie z tobą, nie? Tak na tuż przed twarzą mimo wszystko. No, chyba najważniejsza runda w tym meczu teraz ta fioletowego. Okej, to już wszyscy wiedzą, gdzie on jest. Już nie musisz na shifcie iść, ziomuś. Side, side, side. Go tam nie zauważył. 61 w dwóch, nie? Szkoda. Jest tam jeden. Oj, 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 oj.
No jest tu jeden tuż obok. No właśnie. B-smoke. No, don't kick. Planting B. Ale skubany mi musiał dać łeb naprawdę w takim momencie. Tak ładnie na niego wychyliłem. No ale zaczyna się wszystko od tego, że dwóch pada na midzie. Guys, you can do it. Go, go, go. B. Blue. Sadal nie zdąży tam.
Yes, bro.
You have the fuse kit. Och, a ten jakie się rozstrzelał. Dlaczego? Chłopie. To jest Polak, nie? Chłopie, w takim momencie walisz nam dwa headshoty z digla? Serio? Kliknij tą bombę.
What the fuck?
Nice try. Serio nie miałeś kiedy przez cały mecz tylko w takich sytuacjach nam walisz buły z digla? Naprawdę? No przecież jak ja bym tam nie dostał tej głowy, to byśmy to odbili. I don't know, should we eco or...
I don't know.
Okay, let's force. Green is forcing. Forsujemy to. Idziemy na całość. Przy 11-11 gram z MP9. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Aha. Bije lot. Dobra, oni spuszowali. Muszę im tu pomóc. Właśnie. Uratowałem ich. Tu jest gdzieś. Co za runda! I don't know where is last.
Okay, no, not nice.
Słuchajcie, my wygraliśmy taką rundę na takim force buyu. I naprawdę w idealnym momencie wychyliłem. Moi tam spuszowali na A od tyłu, wjechali mida. I ja wiedziałem, że Terro jakby się odwrócą ode mnie, bo się skupią tam na midzie. I już miałem idealny moment do wychylenia. 4 na 4. Muszą to obronić. Ja będę próbował tu coś wejść od tyłu. How many A? Tu jest chyba jeden. Okay. Last round, guys. Last round. Don't push. Last round. Nice.
Good job.
Wygraliśmy to 13-11. Oh, wygraliśmy to. Thank you, guys. 13-11. Nieprawdopodobny mecz. Ja wykituję emocjonalnie w tych meczykach w ten oto sposób. Dzięki za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, <laughs> komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Dzięki tutaj Polakom, którzy grali, o, we trójeczkę grali. Dzięki za meczyk.